Nazywam się Grzegorz Styczeń, jestem menadżerem do spraw kluczowych Polska Zachodnia, Polska Północna.
Grzegorzu, jak Ci się podobało dzisiejsze spotkanie?
No jestem pod wrażeniem, sam człowiek w zasadzie nie powinien się chwalić, ale wydaje mi się, że wykazaliśmy się olbrzymim profesjonalizmem, że spotkanie przebiegło bardzo sprawnie, między innymi dzięki osobom prowadzącym, w tym Twój udział jest jakby tutaj znaczący. Na pewno tematyka spotkania była bardzo fajna, sposób prezentacji zagadnień jakby też był niezwykle interesujący. Zresztą było widać bardzo po reakcjach gości zaproszonych, że naprawdę patrzyli na to z zainteresowaniem, bo jestem już tak długo w firmie, że uczestniczyłem w wielu spotkaniach. Jestem naprawdę pod wrażeniem.
No i które z dzisiaj prezentowanych urządzeń na Tobie osobiście zrobiło i robi cały czas być może duże wrażenie?
Znaczy jestem w sumie, bo jestem z wykształcenia mechanikiem samochodowym i od samego początku jestem wielkim pasjonatem technologii, którą wprowadza Hunter na rynki światowe. Wierzę w tą firmę i to wszystko, co tutaj było, no to, to są rzeczy, które, którymi, w których ja, sprzedając je, rozmawiając o tych rzeczach z klientami, ja czerpię radość z tego, że to robię. Tutaj, jeżeli chodzi o ten sprzęt, który został prezentowany, no, bardzo dobre wrażenie zrobiła na mnie nowa wyważarka, zresztą widziałem ją po raz pierwszy i wydaje się, że no nie jest to jakaś rewolucyjna zmiana, jeżeli chodzi o funkcjonowanie urządzenia, aczkolwiek to, co Mateusz pokazał, jakby jest dowodem na to, że ma to głęboki sens, tak, pójście w tą stronę, bo jak słusznie było założone, że tu człowiek jest jakby, może być nie wiadomo jaka technologia, ale jak nie będzie człowieka, no to niestety nic z tego w efekcie końcowym nie będzie.